Witajcie kochani. Przed nami nowa gazetka promocyjna Stokrotki, a w niej same zakupowe perełki. Jeśli szukacie okazji na ten tydzień, dobrze trafiliście. Mam dla Was przegląd najlepszych promocji, które pomogą Wam zaoszczędzić na codziennych zakupach. Nie przedłużam i zabieram Was prosto do najnowszych hitów Stokrotki. Stokrotka startuje z nową gazetką promocyjną, a w niej pełno atrakcyjnych ofert, które warto mieć na oku. Każdy, kto szuka dobrych cen na podstawowe produkty spożywcze, artykuły gospodarstwa domowego i niezbędne rzeczy, znajdzie tu coś dla siebie. W tym tygodniu warto zwrócić uwagę na świetne ceny świeżych warzyw i owoców, idealne do zdrowych posiłków. Sezonowe produkty w wyjątkowych cenach sprawią, że można je kupić naprawdę korzystnie. Nie zabraknie również promocji na mięso wędliny, które idealnie sprawdzą się na rodzinne obiady czy szybkie kanapki. Dla miłośników nabiału Stokrotka przygotowała wyjątkowe obniżki na ser i jogurty. A jeśli szukacie czegoś do domowej spiżarni, warto spojrzeć na promocję na produkty suche, takie jak makarony, kasze czy ryż. To świetna okazja, aby uzupełnić zapasy w dobrej cenie. Nie możemy zapomnieć także o produktach do domu. Jeśli planujecie zaopatrzyć się w chemię gospodarczą lub kosmetyki, również znajdziecie coś dla siebie. Stokrotka przygotowała atrakcyjne promocje na popularne środki czystości oraz codzienne artykuły higieniczne. Jak zawsze, gazetka Stokrotki to idealne miejsce, by znaleźć prawdziwe hity cenowe. Warto zapoznać się z ofertą i zaplanować zakupy, by skorzystać z najlepszych okazji. To już wszystko na dziś, jeśli chodzi o najnowsze promocje w Stokrotce. Mam nadzieję, że ten przegląd pomoże Wam zaplanować zakupy i skorzystać z najlepszych okazji. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych promocji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym przeglądzie. Miłych zakupów.
Świat cichutko zmienia ton. Listopad niesie pierwszy błysk, jeszcze spokojny, lekki dzień. Gdy czwartki znów zapraszają mnie. Między półkami jasne światła lśnią, dekoracje pojawiają się po trochu. Nic nachalnie, tylko delikatny krok w stronę dni, które coraz cieplej pachną w roku. I tak od czwartku znów powoli czuć, że zaczyna się wyjątkowy czas. Pierwsze kolory, pierwszy blask, co miękko w sercu gra. Od czwartku w Stokrotce znów ten przedświąteczny lekki ruch. Pierwsze światła, drobny ton, co budzi w nas spokojny nastrój. Wśród półek czeka ciepły dzień, taki, który prowadzi mnie.
Miękkie kolory świateł, cichy rytm. Listopad niesie więcej niż zwykle dni. Jeszcze bez pośpiechu, jeszcze bez zmian, tylko krok po kroku w stronę świątecznych barw. I tak od czwartku znowu lżej mi wejść w ten przedświąteczny, pachnący świat, świat, gdzie każdy drobiazg ma swój sens i tworzy ciepły, dobry czas. Od czwartku w Stokrotce znów ten przedświąteczny, lekki ruch. La, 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 la. Pierwsze światła, drobny ton, co budzi w nas spokojny nastrój. La, la, la. Wśród półek czeka ciepły dzień, taki, który prowadzi mnie. Jeszcze nie święta, lecz już blisko są. Czuć to w spojrzeniach, w krokach dnia. Delikatnie zmienia się świat, gdy od czwartku znów zaczyna grać. Od czwartku w Stokrotce znów ten przedświąteczny, lekki ruch. La, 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 la. Pierwsze światła, drobny ton, co budzi w nas spokojny nastrój. La, la, la. Wśród półek czeka ciepły dzień, taki, który prowadzi mnie. Listopad kończy swój taniec już, ale w powietrzu rośnie jasny głos, że od czwartku będzie znów ten drobny, przedświąteczny cud.